Widzowie, gramy w Block Dasha z Leną.
Widzowie, To jest najlepsza runda. To jest najlepsza runda.
Prawda.
Jak i ja z Oskarem, my tutaj zrobimy taki.
No, widzowie, moi widzowie.
Oskar, musimy się tu utrzymać godzinę.
O,
O nie,
przy ścianie prawie był.
o nie, o nie, o nie, spadłam.
Nie, ale to ja muszę
A ty też spadłeś?
Nie.
Dobra. Wygrałeś. Nie, remis. Remis. Co jest? Remis.
Co jest? Pierwszy raz remis zrobiłem na Block Dasha, ty?
Nie, nie, nie.
Widzowie, to było, to dawaj gramy, Lena, dawaj gotów. Lena też nagrywa, Lena też ogrywa, ja dwa odcinki na raz nagrywałam.
Daj, daj. Nieprawda.
No i już jest kolejny dzień, <laughs> jest 16:00.
Serio?
No.
Jest 16:36.
No wiem, to 16. Już wczoraj był mocny odcinek, ja dopiero co wstałem. Zaraz będzie 17.
A ile ty masz lat?
17. O, dead.
Icy hajsi.
Bo to nie ma.
Ulala, soboty, soboty, widziałeś? Wiedziałeś, że soboty? Widzowie, widzieliście to, widzowie? Widzowie, widzieliście to. Ja wiem o tym, że wy to widzieliście. Powiedzcie, widzowie, że wy tego nie widzieliście.
Nie, spadłem.
O nie, ja chcę tutaj przejść, ale nie dam rady, ale ja się boję, że już będzie źle, dlatego lecę na metę.
Ej, ja mogę, ja...
Bo ja chciałam z grzyba wyskoczyć i przelecieć.
Jak będzie Block Dash kolejny raz, to Lena, ty nie spap. Ja robię wina.
O co ci chodzi? Ej, byłam ostatnia, jestem pierwsza. I udało mi się zrobić pika z grzybem.
Na grzybku jestem! Byłem na grzybku.
Siema. Były. Myślałam, że się uda nam wyskoczyć.
Ja spytam się mamy, co może? Ej, mój taki jest chłop z klasy i jazda Widenga przyzwam. Jadek tam ty makarella, makar.
What? To tak szybko ta runda trwała.
To jest takie śmieszne.
To tam może to Icy Hajsi?
Już jest 16:30.
Trzeba było grać Świętym Mikołajem. Wygralibyśmy tą mapę.
Widzowie, na święta nagrywam odcinek swoich prezentów.
O, ja też.
To pokaż mi, jak się wchodzi na fioletowe.
Ja się boję teraz, ja nie chcę, bo na serio, bo ja chcę przejść do finału.
To na odcinku pokaż.
Potem pokażę ci, potem.
Na finał?
Nie. Puj, siema, no.
Ja spróbuję.
Widzowie, widzowie, widzowie. Gram jako piłka.
O, widzicie.
Ej, pomyśl sobie, gdyby były skiny specjalne jako piłkarze. Widzowie. <gasps> Przeszłam!
O, bo ty spadłaś? Ty już spadałaś?
No, wyobraź sobie, że ty mnie tak podciąłeś, że ja bym nie podskoczyła pod laserem.
O, Fajnie było.
No serio.
Spodobało ci się?
Wiesz? Tak, bardzo.
Dobra, robimy.
Kanon Clean.
Ale robimy triki niektóre. Dawaj robimy haki.
Robimy wszystkie triki, jakie znamy. Wszystkie.
Widzowie, da się coś takiego robić. O tak.
Wszystkie triki, jakie chcesz. Wszystkie.
Nie udało mi się na grzybka wejść. Ale uda mi się zrobić tego trika. Nie! Puh, nie udało się.
Nie! Muszę to przejść. Muszę. To nie.
Ja, to ty przechodź, ja to chcę triki zrobić.
Elowina, ja to jeszcze sobie na kogoś zaczekam. Na przykład na ciebie, jak mnie będziesz chciał zlać, żeby wygrać. <gasps> Przegrałam! Dwa boty przeszły obok. Nie wiedziałam, na serio. Ja chciałam zrobić trika i się nie udało.
Jakieś dwa boty głupie.
Nie wiedziałam.
Sprawdzam
Nie wiedziałam, że one to stoją.
No tyle z tego odcinka, widzowie. Nara. Mama.